Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Ptaki wróciły. Czy coś brak? Tego nie wiem. Zobaczymy potem. Na razie nie liczymy. Będziemy wywozić, robić jakąś selekcję na spokojnie. Pokarmimy. Jutro robimy im dzień wolny. Jutro dzień wolny. Tutaj mamy samiczki, cały czas siedzą w wojlerce dzisiaj. Tutaj młodzież zapasowa. Jakby coś brakło, to tutaj pociski Magik jeszcze oblata, żeby były. Są tutaj szpaczki, nie szpaczki. Takie gołąbki się fajnie uchowały, zdrowe, więc stwierdziłem, że ten czwarty lęk zostawię dla siebie. Więc idziemy karmić to zwierzyniec. Będę, dzisiaj będę mierzył, bo chcę sobie zamówić taki karmik duży. Chcę opanować, ile tych gołąbków dokładnie jest. Dostawiłem dzisiaj taki malutki, bo jutro jadę do stolarza, mam mi wyciąć profile i sobie będę taki karmiczek robił na trzy otwierania. Postaram się takie coś tutaj zrobić na młode, żebym wiedział, ile ich jest, żeby mi też one równo jadły. Więc dzisiaj jest taka przymiareczka, moi drodzy. Chłopaki, czekajcie, czekajcie. Bo to tak nie będziemy gwałtownie wchodzić. A czekajcie, bo cel, nie, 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 panowie, nie, panowie, celki, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jutro im robimy wolne, zaliczone mają dziesięć, dziesięć, dwa razy po trzydzieści kilometrów, więc na razie ich zostawiamy. Pogody mają być nie za ciekawe teraz na weekend. Ja i tak mnie nie ma od jutra, bo gramy, więc wrócę dopiero pewnie w niedzielę, więc koło wtorku zrobimy im znów wywózkę na dziesięć, na trzydzieści i na sześćdziesiąt i tak się będziemy bawić. Więc już widzę, że muszę dołożyć jeszcze przynajmniej metr karmika, więc muszę zrobić dwa karmiki z dwoma klapami. No, jest tu chłopaków troszkę sporo. Jest tutaj dość poważnie. Niech sobie pojedzą. Jest taka armia żołnierzy. Jakieś tu groszki znaleźli. Groszków im nie wolno. No i tak to wygląda. No takie pół metra jest potrzebne na razie, ale <laughs> na razie jest ich tyle, a ile do lotu będzie, no to, to tam dziewięćdziesiąt gołębi to nie jest tak dużo. Ale armia jest. Jak Bozia zdrowie da, będą pogody, będą gołąbki zdrowe, to będziemy się bawić. Są gołąbki do testowania też z różnych hodowli. Zobaczymy, jak będzie. Zabawa oczywiście dla wszystkich hodowców. Jak zwykle dobry lot, wysokich lotów, dobrych wyników. Będę się cieszył waszym szczęściem. Kibicujmy sobie nawzajem, pogody ducha i tyle. Teraz zacznę trenować młode już na dniach więcej. No to będę miał troszkę więcej czasu, to będę jakiś tam film kręcił. Nie mam czasu, jeszcze mam filmy niepododawane, które kręciłem w kwietniu o produktach, o wszystkim muszę to kiedyś dodać, jak tam tłumaczyłem, ale to też będzie trochę za późno, no ale, ale dodam, żeby było wiadomo, że, że jest nagrane, więc tak to się tu odbywa.
Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Moje pociski. Tutaj mamy samiczki rozpłodowe. Już odpoczywają tydzień, są rozdzielone. Tu mamy samczyki. Jeszcze z takimi pociskami. Jest ich około trzydzieści. Same tatusie i młodzież. A tu mamy takie gołąbki od Adasia Sadego. Odizolowane są już trzy tygodnie, jeszcze tydzień. Dopiero dołączymy je do stada. A moja młodzież nie ma. Nie ma mojej młodzieży. Nie widać mojej młodzieży. Tak to bywa. Tak to bywa. Och, są tam. Idą. Rozbiły się na trzy grupy. A zbliżymy. Zaraz to będzie widać. Szaleją chłopaki. Proszę. Tak se zdrowo latają. Chętnie kij na dachu. Posprzątane. Ruszta, czyściutko. Tu jest młodzież zapasowa. Samiczki zostały do wysprzątania jutro, ruszta. Tutaj siedzą. A tu jest moja młodzież. Jutro muszę dokręcić daszki tam na plecy. Witam serdecznie wszystkich hodowców.
Próbujemy dzisiaj w linii prostej z osiem i pół kilometra, ale będziemy dzisiaj wypuszczać po, po jednym koszu, niech odchodzą, tak się zabawimy na spokojnie, niech się selekcjonują te gołąbki tak jak powinny, więc wszystkim hodowcom dobry lot, trzymajcie kciuki, żeby się wszystko udało. Mamy dwadzieścia sześć stopni, jest to w cieniu, do domu mają bezpośrednio linię, linię prostą w kotlinie, niech się przelecą, bo do wtorku będą odpoczywać, tak jak już powiedziałem w poprzednim filmie. Więc zaczniemy. Podejdź tutaj bliżej. Gołąbki są pomieszane, Rafał Pasoń, Sady, Basiaga, Tarasek. W każdej klatce jest jakiś gołąbek, żeby to się tak trzymało kupy, żeby się uczyły. Jak widać, czerwone szpaki, można pokazać z góry ładnie, klateczki przejechać. Jak gołąbki wyglądają. Dobra, próbujemy. Na spokojnie, bez stresu. Niech sobie wychodzą same, muszę się uczyć. Lecimy. Co? Wiesz, co to znaczy kierunek, kurwa? Rozumiesz, co to znaczy, kurwa, kierunek? Widzisz? Jak kurwy idą? To mi pierdolisz. Pokaż. Dzisiaj żeśmy im sobie <clears throat> zrobili osiem i pół kilometra. Teraz sobie jedzą. Dzisiaj tak na ziemi. Tadziu. Tadziu.